Widać tutaj znaczną dominację terrorystów.
Proszę Państwa, Adrian jest pierwszy. Jest pierwszy, pomimo tego, że ma wszystkie takie same statystyki, ale ma M V P. A jak wiadomo, jeżeli Adrian jest pierwszy, POSTTEAM przegrywa, sam tak mówił ostatnio. Ojciec ginie tam, gdzie ojciec wchodzi.
Oj!
To jest w ogóle ironia.
Czy tym razem możemy powiedzieć, że jest ojciec schodzi.
Ojciec schodzi tam, gdzie wchodzi.
Wychodzi.
<laughs> Oj, dziadek. Znaczy nie dziadek, proszę Państwa.
Dziadek jeszcze żyje.
Cyberbobek.
Jeszcze jeden dziadek na tej mori dycha.
Cyberbobek. Cyberbobek, czyli współczesna matka. Podchodzi na komputery. Dziadek ginie przez smoka w banie, ale nie z shotguna.
Ale dziwne, że nie shotguna. Wyjąłeś mi to z ust.
Tak. I nie tylko to dzisiejszego wieczoru.
Synek. <laughs> Nie obiecuj, nie obiecuj.
Gruby cofa się po broń, proszę Państwa. Matka podchodzi, z A W P trafiła, ale przeciwnik ma jeden H P, proszę Państwa, jeden H P. Kurwa jego mać by pewnie powiedziała, pewnie powiedziałaby w tym momencie, czy trafi go drugi raz za sto.
To nie była jego pięta achillesowa.
Proszę Państwa, granat?
Czy może granat?
To był piękny granat.
Tak jest! Cudowne taktycznie rozegranie.
Proszę Państwa, trzech na trzech. Trzech na dwóch już i niestety już trzech na jednego. Matka zostaje sama, jest dziesięć dwa. Jak potoczy się ta runda? Terrorysta podchodzi za łupą. Matka o tym nie wie, ponieważ patrzy krótką i mida. Zabija.
Cudowna akcja.
Cudowna akcja, cudowna matka. Matka już jest troszeczkę podniecona, bo strzela bez sensu, zamiast troszeczkę przycelować.
Patrzyła na krowę, ale jednak nie dała się ponieść frywolnym i szalonym myślom, które dopisują graczom, którym psycha jest zniszczona.
Tak. Masz rację, nie ma. Nie było normalnej broni do wzięcia. Matka ginie, jest już jeden do dwunastu, proszę Państwa. Nie wiem, po co w ogóle komentujemy taki mecz, w którym POSTTEAM non-stop przegrywa. Gdzie tu jest zabawa, gdzie tu sens?
Natomiast jeszcze wróćmy do y, zabójstwa z granatów. Otóż pewnie zaskakującą statystyką jest to, że y, graczem, który posiada najwięcej zabójstw granatem, jest Synek.
Proszę Państwa.
Jest to liczba sto siedemdziesiąt cztery.
Serio? Ile?
sto siedemdziesiąt cztery.
sto siedemdziesiąt cztery zabójstwa synka z granatów.
Nasz, to jest eks, istny ekspert granatowy. On zawsze po prostu wyczuwa moment, w którym powinien wyciągnąć ten granat i rzucić tak, żeby dokończyć przeciwnika.
Tak, tak. Pomimo tego, że sam za chwilę zginie, ale w statystykach wygrywa i pewnie o to mu tylko chodzi w tej grze, dlatego bardzo się cieszymy z jego szczęścia.
Możemy zapytać, jaki jest ulubiony kolor synka? Granatowy.
<laughs> O chuj. Tego nie planowali. To było zajebiste. Proszę Państwa, tymczasem POSTTEAM chyba wygra trzecią rundę. Zostało dwóch przeciwników. Jeden kręci się na konferencji, drugi jest na oknach, ale pod, od tyłu podchodzi go Adrian.
Spójrzmy na dziadka. Co on wyprawia w tej rundzie?
Dziadek zabił, proszę Państwa, z Augustyna. Pewnie nawet nie musiał celować.
Założę się, że ostatni gracz, który padnie, będzie z ręki dziadka.
Teraz podchodzi na zygzaku. Adrianowi bardzo dobrze idzie w tej rundzie.
Taktyczny granat.
Gruby pada na midzie. Przeciwnik wycofuje się do konferencji. Adrian czy go zabije? Brawo!
Zastał go w momencie przeładowywania broni. Tej akcji nie dało się nie wykorzystać. Stuprocentowa sytuacja czarnego zawodnika.
Proszę Państwa, nie powiem, że czarno to widzę, ponieważ już jest trzy jedenaście. Niestety nie będzie dziesięć pięć, jakby to sobie PostTeam założył na początku, ale pijemy i cieszymy się, że PostTeam zdobył kolejną rundę. Dlaczego
jedenaście cztery przy czarnym zawodniku to nie jest zły wynik. Z tego da się ulepić pewne zwycięstwo, albo chociaż remis.
bałwana na... Proszę Państwa, raszuje terrorysta na... Niestety zabił synka. Synek nie wiadomo, czy dostał info, ponieważ ja komentuję, a nie kurwa gram. Terrorysta cofnął się. Dziadek cofa się z dalekich okien, więc możliwe, że dał info synkowi przez lunetę swojej snajperki A W P, a synek oczywiście nie usłyszał albo dłubał w uchu.
Tutaj terroryści postawili na broń krótkiego dystansu, natomiast PostTeam decyduje się na taktykę mieszaną. Dziadek tu postępuje do przodu z A W P, chociaż w obecnej sytuacji widać, że jednak dość nieśmiało postępuje w garażu, szukając nie wiadomo kogo.
Nie wiadomo kogo, jest bardzo przestraszony, prawdopodobnie boi się tego samego przeciwnika, którego, który zabił synka nam.
Może coś usłyszał.
Może coś usłyszał. Jak wiadomo, ma bardzo wielki słuch. E, tymczasem, proszę Państwa, to jest ostatnia runda. Po stronie C T dla PostTeamu jest dwóch graczy w tym momencie kontra czterech terrorystów. U nich cztery kałachy, jeden przeciwnik ma jedno H P, gruby strzela. Trafia banie. Bobek zabija. Mamy dwóch na dwóch. Z czego jeden terrorysta ma jedno H P, dwóch na dwóch, jeden na krótkiej, długiej.
Widzimy przeciwników, widzimy przeciwników ustawionych praktycznie, obecnie już nie, w jednej linii.
Jest.
To mogło być idealną...
Niestety.
Oj, zaprzepaszczona szansa.
Niestety, proszę Państwa, trzy do dwunastu. Bardzo źle to...
Jak widać, kałacha zapierdala.
<laughs>
Yy, co dziwne, yy, a raczej w sumie nie dziwne, ponieważ starzy byli bardzo daleko, PostTeam przez pierwszą część meczu nie uratował ani jednego starego. A w,
Czy możesz przytoczyć mi statystykę starych wziętych na ofisie?
yy, oczywiście dla pierwszych dwóch graczy, których tutaj widzimy w tabeli, yy, dla gracza Łysy El Chapo, yy, Wele Hazardzista, jest to liczba stu piętnastu starych uratowanych.
Proszę Państwa.
Natomiast Cyberbobek A K Matka, A K Kurwa Jebana, jest to liczba ponad dwukrotnie wyższa. Niemal trzykrotnie.
I wynosi ona trzysta jeden.
Pierwsza bania w pistoletówce po stronie Terro. Bardzo ładnie zachowanie matki. Proszę Państwa, podchodzą na długi dla synka. Jak skończy się ta akcja? Gruby już się z nimi strzela, ponieważ ich widzi. Synek i Gruby bronią respa, bronią starego z respa. Synek, piękny strzał, piękne zabójstwo. Jest już czterech na dwóch, więc prawdopodobnie piękna wygrana pistoletówka po stronie Terro. Pewny początek Terro dla Postteamu. Bobek broni krótkiej, podchodzi mu antyterrorysta z U S P z podłączonym tłumikiem. Ojciec z tyłu zabezpiecza matkę. Piękna bania, piękny frag.
Piękne zabezpieczenie.
Wszystko ogarnięte. Ojciec i Bobek podchodzą na długą.
To wydaje się formalność.
Antyterrorysta się chowa, ojciec ginie od szybkiej pizdy z U S P.
Oj!
To nie był mit, to nie był dziadek, to był ojciec, proszę Państwa.
Tutaj clinch wzięty, antyterrorysta nie miał szans.
Tak, proszę Państwa, na dwa baty. Synek razem z matką. Jak matka z synem.
Mają padaczkę.
Zarąbali przeciwnika. Na długiej mamy cztery do dwunastu. Nie wiadomo, jak to się skończy, ponieważ do końca meczu jeszcze bardzo długo, ale pijemy za czwartą rundę dla Postteamu. Proszę Państwa, Adrian z cztery cztery. Pyk, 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 pyk. Gdzie on go przeskanuje, proszę Państwa, celowo prosto w niego, ale nie ma fraga.
Dlaczego nie przestać strzelać z tej broni, żeby dać kontrolę odrzutu? Panika!
To dowiemy się w następnym komentowaniu.
Panika! Oczywiście tutaj w grze Postteamu widzimy również yy, taktyczne rozegranie. Ojciec z matką na pilnują krótkiej, dwóch graczy pilnuje długiej i dziadek na midzie.
Dziadek nam idzie.
O dziwo w pierwszej rundzie nie wyrwał pizdy z U S P, co zdarza się ostatnio dosyć często.
Bardzo rzadko, proszę Państwa.
Gruby spalił terroryst-, antyterrorystę na grube, na grubej, <laughs> na długiej, ale pewnie było tam grubo.
Antyterrorysta jest już w smoku, siedzi sobie w smoku. Kto rzucił granat?
Gruby idealnie wcelowany, ale niestety nie widzi go.
Kto rzucił granat? Oczywiście, oczywiście synek rzucił granat. I synek dokończył działa poprzez szybką pizdę z Uzi. Ostatni antyterrorysta walczy z Adrianem. Adrian nie daje mu żadnych szans.
Runda wygrana bez strat, zachowane pieniądze. Idealnie się tutaj odbudowywuje zespół po pierwszej części meczu.
pięć, pięć do dwunastu odbudowują się, odbudowują się POSTTEAM, ich psycha i wygrane rundy. Proszę Państwa, oglądamy teraz Adriana. Zakupił cztery cztery.
Tymczasem ojciec rzuca granat na okna. Na okna mamy dwóch przeciwników antyterrorystów. Jeden podchodzi skrzyżowanie.
Czy widzimy tutaj zagranie charakterystyczne dla y, tego gracza, zestrzelenie pierwszego sklejonego pudła. Jakby nie wiem, co mu zrobiło, ale zawsze musi być wypieprzone.
Komentujesz, jakbyś był dosłownie nim. Dlaczego pijesz beze mnie? Nie wiem. Proszę Państwa, ojciec pięćdziesiąt cztery procent strzałów w głowę z jedenastu zabójstw. To jest bardzo dobry wynik. Antyterroryści podchodzą. Pierwszy frag dla ojca. Drugi frag dla ojca.
Kolejny! Dwie banie, więc procent oczywiście zwiększony do sześćdziesięciu jeden.
Zgadzam się z Tobą. Dwóch antyterrorystów kontra czterech terrorystów. Dwóch na skrzyżowaniu.
Zdecydują.
Dziadek skanuje z cztery cztery przez smołka.
O, tutaj widzimy trafienie ze Sertigla, które mogło skończyć się fatalnie.
Mogło skończyć się fatalnie, no niestety. Niestety nie skończyło się. Niestety oczywiście. Pojebało się.
<laughs> Za kim ty jesteś?
Ojciec zak- <laughs> zakupił kamizelkę, dlatego przeżył.
<laughs> Nie to, co niektórzy gracze po pierwszej rundzie. Oczywiście nieobecni tutaj.
Ostatni, ostatni antyterrorysta siedzi sobie spokojnie.
Podziwia tynk.
Podziwia tynk. Troszeczkę mu w głowę... O, już nie przeszkadza mu ten pierdolnik.
Może jest czarny, kombinuje coś, by ukraść.
Zobaczymy. <laughs> Cyberbobek, proszę Państwa, opuścił mecz.
Są takie monitorki tutaj piękne.
Mięta opuściła mecz. Proszę Państwa, co się dzieje?
Czyżby to było związane z lokalnym dostawcą internetu?
Z szybkim netem.
O, proszę Państwa, na szczęście ojciec ratuje.
Proszę Państwa,
Czy skończy się tutaj przerwą taktyczną?
proszę Państwa, dostałem informację, że oby, obydwaj gracze, obydwoje, chuj wie jak to się mówi, posiadają dostawcę internetu szybki net od Zbyszka. Dlatego mamy krótką przerwę techniczną, przerwę techniczną, którą poświęcam Tobie na kącik statystyczny.
To nie... E, oczywiście pragnę tutaj przypomnieć, że nie jesteśmy tutaj sponsorowani przez Szybki Net. Oczywiście nie polecamy, nie to...
Nie polecamy. W ogóle ta transmisja i ten filmik by się nie odbył dzięki szybkiemu netowi oczywiście.
<laughs> Ale wiadomo, każdy ma swoje wady i zalety, niektórzy więcej wad
Jak już widzimy, gracze powrócili, więc przecież nic się nie stało.
i mniej wad. Tutaj przerwa została oczywiście skrócona, skrócona, więc możemy wracać do naszego ulubionego meczu, naszą ulubioną drużyną.
Tak.
Czy PostTeam będzie kontynuował swoją pasę na odrobieniu strat? Czy skończy się to comebackiem, czy sromotną porażką, która jest nieunikniona?
Jest dopiero, proszę Państwa, sześć dwanaście, więc żeby w ogóle to wygrać, jeszcze bardzo długa droga przed nami. sześć dwanaście, co wykombinuje PostTeam? Cyberbobek, czyli matka, na krótkiej razem kampi z ojcem.
Czy będzie to również rekord w pobiciu punktów przy przypadku comebacku, który oczywiście wynosi dziewięćdziesiąt siedem punktów dla gracza matki. Znanym tutaj oczywiście pod nickiem Cyberbobek.
Proszę Państwa, długa podchodzi. Co zrobi gruby? Gruby atakuje i dobija przeciwniego, przeciwnika, który został już troszeczkę...
Gruby, agresywny. Dwa mołotowy, które nie, nie do końca zostały stosowane.
To było prawdopodobnie niedogadane, ale możemy wybaczyć, ponieważ sytuacja jest bardzo napięta i każda runda przegrana może skończyć się upadkiem psychy i upadkiem całego meczu. Zostało trzech na trzech, jeden na długiej, dwóch na skrzyżowaniu. Bobek na krótkiej. Na respie jest już przeciwnik. Oni o tym nie wiedzą. Ojciec strzela się z midem. Ojciec ma przeciwnika za plecami, za smokiem.
Szybka reakcja, wykończenie.
Brawo. Brawo PostTeam. Ojciec na respie, matka na krótkiej. Jest już siedem do dwunastu. Pijemy za PostTeam. Oby tak dalej. siedem do dwunastu. Synek kuca i skacze, jakby srał, ale nie wiadomo, o co chodzi.
Zapewne przy komunikacji między graczami synek wydaje słynne albo
Prawdopodobnie bardzo martwię się, czy zaraz mu nie wyskoczy komunikat o ładowaniu laptopa. Pierwszy przeciwnik podchodzi już na krótko, czy on zdąży rzucić smoka, proszę Państwa?
idealnie stosowany jak zawsze.
Przeciwnik dostał z awki od grubego, synek rzuca granat. Tak, proszę Państwa.
Idealnie, proszę Państwa. To jest właśnie jeden z tych, jedno z tych zabójstw, jedno z tych stu siedemdziesięciu czterech zabójstw synka.
Drugi przeciwnik podchodzi smoka, synek.
Synek kątem oka zauważył go.
Tak, to jest jego siódmy zbłysk granatowy. Rzucił flesza, ale on się nie dał oślepić. Proszę Państwa, czy synek poradzi sobie na długiej z przeciwnikiem? Poradził sobie, brawo dla synka. Jest pięciu na dwóch. PostTeam spokojnie to ogarnie. Przeciwnik skanuje ojca przez smoka i dalej walczy na respie, niestety pada. Ostatni przeciwnik zostaje na skrzyżowaniu. PostTeam w liczbie czterech spokojnie kontroluje mapę.
Kolejny frag tutaj przez Smoka. Synek nie bez powodu nosi okulary o grubości denek słoików.
Zgadzam się z tobą.
Minus pięćdziesiąt tysięcy osiem dioptrii.
<laughs>
Z takimi przyrządami musi być jak snajper we mgle.
Synek niestety pada z shotguna na darku.
Czasami okulary zaparują.
Dziadek i Cyberbobek, matka i wszyscy rzucili się na przeciwnika.
Trzech zawodników na jednego. To nie mogło się udać dla terror- antyterrorystów.
To nie mogło się udać, proszę Państwa. Przeciwnik zaszedł za daleko, postawił o jeden krok za daleko na terytorium postękalskiej drużyny. Jak to pięknie powiedziałem, jakbym był kurwa urodzonym komentatorem od początku.
Za nami dwadzieścia jeden rund i jak do tej pory żaden stary nie opuścił ofisa.
Zgadzam się z tobą, PostTeam nie przegrał jeszcze żadnej rundy. Fero Adrian skanuje przepięknym strzałem w okno.
Synek. Synek na długiej broni, ojciec i gruby sobie siedzą. Ojciec na krótkiej gruby razem z synkiem na długiej. Matka kampi. Antyterroryści raszują pierwszy strzał prosto w banie. Czy przejdą dalej? Czy oni chcą przejść smoka? Przechodzi! Kolejny strzał w banie.
Kolejny
Matka nie przepuszcza nikogo. Na jej koncie już pięć tysięcy sto pięćdziesiąt dolarów amerykańskich. Adrian wyrywa pizdę na midzie. Matka nadal pokazuje świetną formę. Już trzeci frag dla niej w tej rundzie. Czterech na jednego. To jest runda dla POSTTeamu. Clown pisze, że zadał ojcowi dziewięćdziesiąt siedem H P, ale ojciec ma sto. Jemu trzeba zadać sto, żeby go zamordować.
cudowny frag, tak jakby matka, przepraszam, Cyberbobek posiadała pewien system zwany wallhackiem.
Boże, widzieliście to? Tak.
Jednak, jak wiadomo, widzimy przeciwników tylko my.
Za chwilę go odinstaluję.
Już tutaj klikam i już go nie ma.
O, już go nie ma, proszę państwa.
<laughs> Wszelkie podejrzenia
Oczyszczone.